What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? Early in the morning, way up she rises.
Dzień dobry, nazywam się Mateusz Kusznierewicz i chciałbym Państwa serdecznie zaprosić na tegoroczną edycję imprezy Partner G P C. W tym roku, by przybliżyć Państwu emocje sportowego współzawodnictwa, organizatorzy przygotowali prawdziwą żeglarską przygodę. Regaty na wodach Zatoki Gdańskiej. Mając na uwadze, że dla niektórych z Państwa będą to pierwsze regaty żeglarskie, chciałbym przekazać kilka praktycznych wskazówek, jak należy się przygotować do takiego rejsu. Proszę pamiętać, że na wodzie jest zawsze chłodniej niż na lądzie. Zalecam dlatego ubrać się warstwowo, dzięki czemu w razie potrzeby zawsze można zdjąć zbędną warstwę ubrania. Proszę pamiętać, że Państwa ubiór ma chronić przed utratą ciepła, takiego długotrwałego wystawienia się na działanie wiatru i przed przemoczeniem. Deszcz, bryzgi morskiej wody yy, zawsze gdzieś tam się pojawiają na, na wodzie i to myślę, że tutaj trzeba się dobrze do tego przygotować. Dlatego ubierając się warstwowo proponujemy zabrać polar i oddzielną nieprzemakalną, lekką kurtkę. Żeglarstwo to sport. Pamiętając o tym, należy zabrać rzeczy, które nie będą krępowały ruchów. Jeśli chodzi o obuwie, to najlepsze są wygodne buty sportowe, na płaskiej podeszwie. Ważne, aby podeszwa była miękka, co zapewni większe bezpieczeństwo podczas poruszania się na pokładzie jachtu. Buty nie powinny też się ślizgać oczywiście na mokrej powierzchni. Na pokładach wszystkich jachtów wskazane jest używanie obuwia z jasnymi podeszwami. Warto też pamiętać, by chronić głowę. Na jachcie szczególnie ważna jest ochrona przed wiatrem i przed słońcem. Proszę pamiętać, że przez głowę ucieka z ciała człowieka najwięcej ciepła. Osobom wrażliwym na promienie U V zalecam zabranie kremu z filtrem. Proszę pamiętać, że na wodzie słońce opala szybciej, odbija się po prostu od wody i nie odczuwa się tego jak na plaży w trakcie tradycyjnego opalania. Radzę także zabrać ze sobą okulary przeciwsłoneczne. Mam nadzieję, że moje wskazówki pomogą Państwu cieszyć się urokami żeglarstwa, na którego serdecznie zapraszam. Życzę udanych zmagań na wodzie, wiatru w żaglach i do zobaczenia dwudziestego czerwca w Gdańsku.
Morning, way up she rises, way up she rises, way.